No siemanko, dzisiaj mam dla Was kompletną nowość od Deepcoola w postaci tym razem coolera powietrznego Deepcool A K sześćset dwadzieścia Digital Pro. Mamy nowe wentylatory, nowy układ ciepłowodów oraz ekranik z temperaturami. Jak to wszystko wpłynie na wydajność i na cenę? O tym się oczywiście przekonamy w materiale, także zapraszam. W zestawie znajdziemy wszystko co niezbędne, czyli komplet montażowy dla procesorów Intela oraz A M D, tubkę pasty termoprzewodzącej, rozgałęźnik typu Y do wentylatorów oraz wkrętak ułatwiający montaż. Zestaw jest standardowy, ale zawiera wszystko, czego potrzeba do instalacji. Jak pewnie dobrze wiecie, miałem już okazję testować Deepcoola A K sześćset dwadzieścia w wersji Zero Dark Zoria. I tutaj zaskoczenia nie będzie, ponieważ okazuje się, że Digital Pro to jest niemal identyczna konstrukcja, jeśli chodzi o radiator w stosunku do starszej wersji. Dalej mamy dwuwieżowe chłodzenie z radiatorem przystosowanym do wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów. Jakość wykonania jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobra i zawsze to powtarzałem w przypadku chłodzeń powietrznych Deepcoola, że ta jakość wykonania stoi na najwyższym poziomie. Nie ma się tutaj do czego przyczepić i tak naprawdę bez problemu mógłbym położyć to chłodzenie obok Be Quieta Dark Rock Pro pięć i wcale by dużo nie odstawało. Finy są bardzo gęsto rozmieszczone, są grube, przez co nie wyginają się, nawet po montażu na klipsy wentylatorów nic tutaj się nie wygina, co ma miejsce w wielu chłodzeniach, więc jak najbardziej na plus. Dodatkowo wszystkie tutaj rogi zostały zaokrąglone, co nie dość, że dodaje estetyki i takiej schludności całemu chłodzeniu, to jeszcze niweluje wszystkie ostre krawędzie, które mogłyby się tutaj pojawić, a się nie pojawiają, a często się pojawiają w chłodzeniach takich trochę gorzej wykończonych. Także jeśli o to chodzi, no to naprawdę nie ma tutaj do czego się doczepić i jest świetnie. Samo e, powlekanie czarnym kolorem też, e, nie jest to mat, jest to taki bardziej błyszczący e, kolor czerni. E, tutaj jeszcze taka charakterystyczna szachownica e, dla Deepcoola, jest to raczej zabieg estetyczny, ale dobrze wygląda. I tyle. Jeśli chodzi o ciepłowody, mamy sześć sztuk, czyli tak samo jak w przypadku e, zwykłej A K sześćset dwadzieścia Zero Dark. E, są to ciepłowody miedziane, też są pokryte na czarno i są sześciomilimetrowe, łączą się z miedzianą podstawą. Wszystkie ciepłowody są równomiernie rozmieszczone, co mm, pozwala na oddawanie ciepła do finów w równo, w równomierny sposób. To jest też istotne. I co do samej podstawy, jest ona niklowana oraz miedziana. Widzimy tutaj lekki stożek, czyli szlifowanie centryczne. Polega na tym, że po prostu u góry mamy ten punkcik, który jest najbardziej wypukły i on się oddala, jeśli idziemy w stronę krawędzi. To poprawia docisk do procesora. I teraz tak, Deepcool chwali się tutaj, że wprowadził technologię C T T dwa zero, czyli Core Touch Technology.
I chwalą się, że podobno tak usprawnili układ i optymalizację tych rurek cieplnych, że transport ciepła powinien przebiegać jeszcze bardziej efektywnie. Jak to oczywiście wypada, no to dowiemy się dopiero z wykresów, jak chłodzenie zostanie przetestowane, co za chwilę oczywiście zobaczycie. No i to chyba wszystko. Co do jakości tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko jest tutaj bardzo dobrze wykonane. Także Deepcool naprawdę dobra robota, jeśli chodzi o estetykę oraz jakość wykonania tego chłodzenia. Cooler w wersji Digital wyróżnia się ekranem umieszczonym na topie chłodzenia, który wyświetla podstawowe parametry pracy procesora w czasie rzeczywistym. Pokazuje temperaturę z alertami kolorystycznymi, zielony dla temperatur poniżej osiemdziesięciu stopni, pomarańczowy dla wartości powyżej osiemdziesięciu stopni, a czerwony już migający dla temperatur przekraczających dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Dodatkowo ekran wyświetla obciążenie procesora, pobór mocy oraz taktowanie. Panel montuje się beznarzędziowo za pomocą magnesów, a komunikacja odbywa się przez zintegrowane piny. Brak tu jakichkolwiek wystających przewodów. Wszystko sprytnie ukryto w szczelinie radiatora. Do płyty głównej prowadzi przewód U S B o długości sześćdziesięciu centymetrów i powiem szczerze, przydałoby się, żeby był dłuższy nawet o te pięćdziesiąt centymetrów, bo przy montażu z tyłu obudowy ledwo wystarcza. Co prawda mam dużą obudowę Dark Base Pro dziewięćset jeden, ale tak czy inaczej, jakby był dłuższy, byłoby super. Tak czy inaczej udało mi się na styk podłączyć, e, ten przewód U S B do płyty głównej. Razem z nim poprowadzony został przewód A R G B, ponieważ sam panel posiada również subtelne podświetlenie A R G B na bokach, które wygląda całkiem elegancko i dodaje estetycznego wykończenia całej konstrukcji. Część żeńska ma długość trzydzieści dziewięć centymetrów, a po przedłużeniu do męskiego uzyskujemy pięćdziesiąt jeden centymetrów przewodu. Dzięki temu możemy bez problemu łączyć złącza A R G B szeregowo z innymi urządzeniami. Jeśli chodzi o oprogramowanie Deepcoola, jest proste i intuicyjne. Znajdziemy w nim podstawowe informacje o naszym sprzęcie. To funkcja raczej mało istotna, ale miło, że producent ją dodał. Nas jednak najbardziej interesuje zakładka ze sprzętem, gdzie chłodzenie jest automatycznie rozpoznawane. Niestety opcje modyfikacji ekranu wyświetlacza są mocno ograniczone. W zasadzie jedyne, co możemy zrobić, to wyłączyć wyświetlanie informacji na ekranie. Nic więcej. Zasadniczą różnicą w stosunku do standardowego modelu A K sześćset dwadzieścia jest zastosowanie nowych wentylatorów Deepcool F T dwanaście S E, które zastępują dotychczasowe F K sto dwadzieścia. Jak dobrze wiecie, jestem wielkim fanem, e, wentylatorów Deepcool F K sto dwadzieścia, ponieważ moim zdaniem oferują naprawdę wysoką wydajność za przystępną cenę, a dodatkowo mają niesłyszalne łożysko. Jednak w tym modelu zdecydowano się na podmianę konstrukcji na zupełnie inną.
Wentylatory F T dwanaście S E mają inną geometrię łopatek, zbliżoną do tego, co znajdziemy w modelach Noctua A dwanaście X dwadzieścia pięć. Same łopatki są też grube, dużo grubsze od tych z modelu F K sto dwadzieścia. Zauważalnym ulepszeniem jest lejkowaty wlot powietrza w ramie wentylatora, który pomaga w zasysaniu powietrza i zwiększa jego prędkość. Jeszcze taka ciekawostka co do opisu na stronie, ponieważ tam właśnie jest opisane, że mamy inną geometrię łopatek i Deepcool tam sobie pisze, że oczywiście zmieniono tę, tą geometrię, dzięki temu wentylator naśladuje akustykę wentylatora. No a wracając do samego wentylatora, no to Deepcool jeszcze chwali się, że zastosowano tutaj prawdziwe łożysko F D B, cokolwiek miałoby to oznaczać, ale domyślam się, że chodzi im o to, że zrobili to łożysko zgodnie ze sztuką i z dobrej jakości materiałów, ponieważ ostatnimi czasy, no a nawet od dłuższego czasu, modne stało się nazywanie wszystkiego jak leci F D B i każdy myślał, że jeśli jest łożysko F D B nawet w wentylatorze za dziesięć złotych, to jest po prostu dobrej jakości łożysko. No nie. Często tam były jakieś najzwyklejsze shitowe yy, łożyska i ktoś myślał, że to jest F D B, a tak naprawdę nie. Problemem jest to, że F D B nie jest to żaden opisany standard i każdy może sobie włożyć cokolwiek do środka i nazwać to F D B. Niestety. Tak to wygląda. Tutaj raczej zastrzeżeń bym nie miał, ponieważ Deepcool F K sto dwadzieścia nigdy mi nie sprawiał problemów. Wątpię, żeby tutaj był downgrade podczas testów. Żadnych głosów, terkotań, nic nie było. Także to naprawdę wygląda dosyć dobrze. Jeszcze silnik tutaj posiada jedną fajną cechę, ponieważ Deepcool nazywa to silnik z zamkniętą pętlą sterowania, chyba coś takiego. Generalnie jest to ta sama technologia, którą mogliśmy zobaczyć w Be Quiet Pure Wings trzy High Speed oraz w najnowszej Noctule N F A czternaście X dwadzieścia pięć G dwa. Chodzi o to, że wentylator utrzymuje stałą prędkość obrotową, niezależnie od impedancji, od obciążenia, które napotka. Jeśli trzymamy sobie wentylator po prostu w ręku czy na biurku i nie ma on żadnej przeszkody, to sobie działa na przykład tysiąc pięćset R P M. Ale jeśli wentylator bez tej technologii przełożymy do radiatora, do grubszej chłodnicy, to obroty na przykład spadną do tysiąc czterysta pięćdziesiąt, więc już tej pełnej wydajności nie mamy. A jeśli wentylator ma właśnie stale utrzymywane obroty, no to ta wydajność zostanie na takim samym poziomie, te obroty po prostu się nie zmienią. Więc jest to fajne, w coraz większej ilości wentylatorów jest to zastosowane, więc fajnie, że Deepcool tutaj coś takiego też zaimplementował. Z modelu F K sto dwadzieścia przeniesiono również gumowe narożniki, które redukują potencjalne wibracje. Złącza wentylatorów to standardowe czteropinowe P W M, a przewód ma długość około trzydzieści centymetrów.
Montaż chłodzenia jest niezwykle prosty, jak to zwykle bywa w przypadku produktów od Deepcoola. W przypadku procesorów Intela pierwszym krokiem jest poprawne zorientowanie metalowego backplate'u oraz ustawienie odpowiedniego rozstawu śrub zależnie od posiadanego socketu. Śruby są przytwierdzone na stałe i ruchome, więc wystarczy ustawić je w odpowiedniej pozycji. Następnie przykładamy backplate od tyłu płyty głównej i przekręcamy cztery metalowe dystanse. Kolejnym krokiem jest ustawienie elementów stelażu i dokręcenie ich za pomocą czterech nakrętek. Na koniec, po wyczyszczeniu procesora i nałożeniu nowej pasty termoprzewodzącej, przykręcamy chłodzenie do płyty głównej. W przypadku procesorów A M D korzystamy z fabrycznego backplate'u dołączonego do płyty głównej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliśmy, musimy odkręcić dwa plastikowe elementy przykręcone do backplate'u. Następnie w ich miejsce przykręcamy cztery kołki dystansowe. Kolejnym etapem jest zamontowanie dwóch metalowych elementów stelażu i przykręcenie ich za pomocą czterech nakrętek. Po tym zabiegu wystarczy nałożyć świeżą pastę termoprzewodzącą i przykręcić chłodzenie do płyty głównej, do wyraźnego oporu. Jeśli chodzi o kompatybilność, to w przypadku pierwszego slotu P C I Express wszystko wygląda dobrze, ponieważ szerokość chłodzenia wynosi zaledwie sto dwadzieścia dziewięć milimetrów, co eliminuje ryzyko kolizji. W przypadku pamięci RAM sprawa również wygląda bardzo dobrze. Chłodzenie z wentylatorem co prawda obejmuje praktycznie wszystkie sloty na RAM, ale przy zachowaniu standardowej wysokości wentylatora, który nie przekracza wysokości chłodzenia, zmieścimy praktycznie każdą pamięć RAM. W tej konfiguracji od laminatu do wentylatora mamy około pięćdziesiąt milimetrów prześwitu, a w miejscu wcięcia radiatora około sześćdziesiąt milimetrów. Przykładem są tutaj wysokie kości RAM, takie jak Patriot Viper Steel, które mają czterdzieści siedem milimetrów wysokości od laminatu. Jeśli te kości się mieszczą, to raczej nie będzie problemu z innymi pamięciami RAM, ponieważ są to jedne z wyższych dostępnych konstrukcji. Jeśli chodzi o ogólną wysokość chłodzenia, to wynosi ona sto sześćdziesiąt trzy milimetry, co sprawia, że chłodzenie powinno zmieścić się do większości dostępnych obudów na rynku, ale to musicie sprawdzić na własną rękę.
Jeśli chodzi o wydajność, to jest to jedno z najbardziej specyficznych chłodzeń, jakie testowałem. Przeglądając wyniki zauważycie pewną zależność. Gorsza wydajność zarówno przy maksymalnych obrotach, jak i normalizacji hałasu w stosunku do zwykłego A K sześćset dwadzieścia na niskim poborze mocy. Następnie przy średnim poborze mocy wyniki się wyrównują, a przy dwustu trzydziestu watach wydajność idzie w górę, przeganiając starego A K sześćset dwadzieścia. Tak czy inaczej, wydajność przy znormalizowanym poziomie hałasu plasuje się w okolicach starego Dark Rock Pro cztery od Be Quiet, a przy maksymalnych obrotach osiąga poziom Frosty Pro od Silver Monkey, zbliżając się do Dark Rock Pro pięć przy wyższym poborze mocy. Jak widać, spodziewany skok wydajności dzięki zoptymalizowanym ciepłowodom występuje jedynie przy wyższych poborach mocy. Przy teście z wentylatorami N F A dwanaście X dwadzieścia pięć widzimy, że obie wersje A K sześćset dwadzieścia są identyczne pod względem wydajności. Test przeprowadzono przy stu dziewięćdziesięciu watach, więc przy wyższym poborze mocy wersja Pro mogłaby nieco wyprzedzić wersję standardową. Warto zauważyć, że starsza wersja zyskuje więcej z nowym wentylatorem, podczas gdy wersja Digital Pro nie przynosi żadnych zysków z wymiany wentylatorów. Widząc wyniki z procesorów Intela, gdzie najniższy pobór mocy w moich testach to sto sześćdziesiąt watów, można było się spodziewać wyników na A M D. Na Ryzenie siedem tysięcy sześćset X przy maksymalnych obrotach to obecnie najsłabsze chłodzenie w zestawieniu, wyraźnie odstając od Deepcoola Assassina cztery czy nawet Peerless Assassina. Lepszy okazuje się także Fortis pięć. Nie jest lepiej przy normalizacji hałasu, w tej kategorii to najsłabsze chłodzenie na wykresie. Ryzen pięć sam w sobie nie wydziela dużej ilości ciepła, ponieważ pobiera zaledwie sto watów, a sama konstrukcja I H S, jak i rozkład układów C C D sprawiają, że jeszcze mniej tego ciepła przekazywane jest do chłodzenia. Wyniki nie mogły tutaj być inne. Zgoła inaczej wygląda sytuacja na Ryzenie dziewięć siedem tysięcy dziewięćset X z poborem sto siedemdziesiąt pięć watów. Tutaj A K sześćset dwadzieścia Digital Pro może lekko odetchnąć z ulgą, ale dalej nie ma łatwego zadania z konkurencją. Notujemy tutaj temperaturę o trzy stopnie wyższą od Assassina cztery. Za to przy normalizacji wydajność spada, a Fortis okazuje się bardziej wydajny, nie wspominając o reszcie.
Temperatury V R M kształtują się na poziomie chłodzeń typu I O, nieznacznie odstając od większości chłodzeń powietrznych.
No i co? Nie lubię podsumowywać takich chłodzeń, ponieważ no szczerze nie wiem, co o nim powiedzieć. Może zaczniemy sobie od wydajności, która jest fatalna na A M D i to trzeba zaznaczyć. I wiecie co? Jednej rzeczy nie rozumiem. Mamy koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczcie, ile to już jest od premiery procesorów A M D A M pięć. I spodziewałem się, że po takim czasie producent, który oferuje chłodzenie kompatybilne z procesorem A M pięć, zastosuje offsetowy montaż dla tych procesorów, tak aby ta wydajność była wyższa. No i okazuje się, że po takim czasie Deepcool w ogóle o tym nie pomyślał, tak jak w sumie większość producentów. W tej chwili tylko Be Quiet w najnowszych I O, Noctua we wszystkich chłodzeniach i Arctic też w I O stosuje offsetowy montaż, a reszta po prostu o tym zapomina, co jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. I przez to ta wydajność jest pra-, prawdopodobnie jeszcze niższa niż jakby była z tym offsetowym montażem. Ale tak czy inaczej, wydajność na A M D jest fatalna z uwagi na to, że mm, widzieliście pewną zależność. To chłodzenie oferuje lepszą wydajność, jak tego ciepła jest generowane po prostu więcej. Mm, Im wyższa, y, im wyższy pobór mocy, tym, y, lepszy, le-, tym lepsza wydajność tego chłodzenia. I teraz procesory A M D same w sobie nie pobierają dużo mocy. Nie pobierają dużo mocy. Dodatkowo część tej mocy zostaje w procesorze przez budowę taką średnią tych C C D, rozmieszczenie I H S i tak dalej. I mniej tego ciepła trafia do samego chłodzenia. Czyli jak mamy procesor A M D i Intela, które pobierają, dajmy na to dwieście watów, to zdecydowanie więcej watów jest przekazywane z Intela do chłodzenia. Dzięki temu mamy niższą temperaturę procesora niż z A M D do y, samego chłodzenia, y, przez to część tej energii cieplnej zostaje w procesorze i mamy wyższe temperatury. Więc realnie, pomimo że ten pobór mocy nawet jest y, wysoki, to realnie przekazywanego tego ciepła do chłodzenia jest mniej. Y, To jest cały problem A M D. Y, Jeśli chodzi o czystą wydajność, jeśli zależy Wam na wydajności, to nie. To na pewno do procesorów A M D bym tego nie brał. A jeśli chodzi o Intela, to tak naprawdę jeśli macie prądożerne procesory, trochę podkręcone, no to to chłodzenie już może jakąś tam wydajnością się pochwalić i jest naprawdę spoko. No i teraz druga strona medalu, osoby, które niekoniecznie patrzą na najlepszą wydajność, a interesuje ich jakość wykonania oraz funkcje, które to chłodzenie oferuje, ponieważ no umówmy się, takich osób jest naprawdę bardzo dużo. No i większość osób po prostu ma gdzieś to, czy to chłodzenie będzie trzy stopnie gorsze od chłodzenia A czy B, ale nadal będzie miało bezpieczne temperatury procesora, które po prostu umożliwią mu normalną, bezproblemową pracę na komputerze. I myślę, że w tym aspekcie Deepcool ma coś do zaoferowania, ponieważ no, tacy wiodąci, wiodący producenci jak Be Quiet, Endorfy i tak dalej, Noctua, nie posiadają jednej rzeczy, której, którą Deepcool tutaj ma, czyli ten ekranik. I to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, bo sam siedząc przy komputerze, patrząc na ten ekranik, mówię, kurczę, fajna sprawa. Tylko jest jedno ale. Fajnie, jakby ten ekranik był konfigurowalny w jakiś inny sposób, ponieważ w tej chwili mamy stałe cztery wartości, których nie możemy zmieniać, a fajnie byłoby na przykład sobie zrobić temperaturę procesora i temperaturę karty graficznej. I wtedy nie musimy żadnych O S D sobie instalować, jeśli gramy, a interesuje nas temperatura karty graficznej, tylko spoglądamy sobie i widzimy, aha, tyle, ile, tyle i tyle. Ale jest jakaś nadzieja, ponieważ Deepcool A K sześćset dwadzieścia Digital bez Pro, wcześniejsza wersja, no było tu tylko temperat-, była tu tylko temperatura procesora, teraz już jest trochę więcej rzeczy, więc jakiś upgrade jest i tak naprawdę może to się w końcu coś zmieni. To chłodzenie kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych. Wersja stara A K sześćset dwadzieścia bez Pro około trzysta, jeśli chodzi o wersję z ekranem, a taka najprostsza wersja A K sześćset dwadzieścia bez ekranu, bez malowania kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli mamy w sumie sto dwadzieścia złotych dopłaty za malowanie, za te inne ciepłowody, które są wydajniejsze na tych wyższych poborach mocy oraz ten ekranik, co nie wydaje się dużą kwotą, biorąc pod uwagę to, co dzieje się teraz na rynku właśnie takich różnych e, akcesoriów do mm, komputera. E, dokładają jakiś tam ekranik i po prostu cena idzie maksymalnie do góry. Więc pod tym względem wydaje mi się, że nie jest to aż taka wysoka cena, e, jeśli patrzymy na funkcjonalność chłodzenia. Bo jeśli chodzi o samą wydajność, no to są oczywiście konstrukcje wydajniejsze w tym przedziale cenowym. E, mamy na przykład Be Quieta Dark Rock Pro pięć, który jest wydajniejszy, a kosztuje tyle samo, ile to chłodzenie.
Pomijając fakt, że Dark Rock Pro pięć i tak nie został jakoś fajnie oceniony przeze mnie w jego recenzji, bo uważam, że ten przyrost wydajności w stosunku do poprzedniej generacji jest mały, ale nieważne. Jesteśmy przy Deepcoolu, więc czysta wydajność nie, mamy lepsze opcje. Na Intelu może coś tam się tutaj ugra. A na, na, naprawdę, ja celowałbym tak naprawdę pod dwieście pięćdziesiąt watów, żeby to chłodzenie w ogóle brać pod uwagę. Jeśli chodzi o ekranik, fajna sprawa i tutaj konkurencja tego nie ma. No i pewnie będą osoby, które się skuszą na to chłodzenie. Większych wad nie ma, pomimo tej wydajności, ponieważ wentylatory wysokiej jakości, jakość wykonania dobra, solidny i prosty montaż. Dostajemy nawet wkrętak do montażu, no i co, trzyletnia gwarancja, więc no naprawdę nie ma się co do czego tutaj tak naprawdę przyczepić, jeśli, jeśli skręcimy tą, skreślimy tą wydajność. Już mi się język plącze, za dużo gadania, więc tyle. Sami musicie ocenić, czy, czy to chłodzenie jest dla Was, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do następnych filmów. Na razie, cześć.